Spierdalaj z mojej ziemi!
Bestia z północy spaliła moją wioskę. Pomóż mi.
Okej. Wyszkolę cię w jeden księżyc.
Byliśmy tu, by niszczyć twoje pole.
Pisz maja wolę, bo ci przypierdolę.
No ale...
Gówno! Do roboty!
To zwykły kij, dawaj zaklęty miecz.
Jak cię zaraz przypierdolę! Książę?
Rozbieraj się.
Pierdolę, tak chłop ze chłopem!
Kiedy do jasnego chuja to wyjdzie, ja pierdolę, ile jeszcze na to trzeba kurwa czekać.
Dowiesz się w swoim czasie! Pierdol się.
O ty kurwo jebana, ej chwila, co do kurwy jebanej się tu odpierdola, ej Stachu, ja ci tu zara przypierdolę.
Jak cię zaraz przypierdolę!
O ja pierdolę, co tu się kurwa odpierdala, skąd wiesz co ja mówię?
O nie! Jesteśmy zgubieni.
Co ty pierdolisz? Powiedz co kurwa.
O kurwa!
O ja pierdolę, czy to nie czasem teletubisie mnie trolują? Smerfy albo pedały.
O ja pierdolę!
Noż w kurwę pedała, ja teraz rozpierdolę ten telewizor, bo kurwa jestem prześladowany.
Okej. Spierdalaj z mojej ziemi!
Sam wypierdalaj z mojego telewizora, bo kupiłem go za dziewięćdziesiąt osiem milionów. Ja pierdolę, co ja odpierdalam do chuja jasnego niepospolitego mój telewizor, ja spierdalam. No dobra, ja pierdolę, gdzie te pedały są, myślałem, że czekały za mną, ja pierdolę, może pójdę do Rydera, jeżeli ten kurwiszon w ogóle jest w domu, jeżeli tak to pewnie wali przy tych pornosach, które zamówił z Allegro. O, widzę go. Siema Ryder, elo elo ziutek, gdzie oni są nie wiem, ale chyba w jakiejś kanalizacji szukać szczura krokodyla jebanego w dupę, aha na pewno? Tak, możesz mi ufać, no dobra kurwa, wiem, że pierdolisz, więc masz wpierdol, ała ała, no dobra kurwa ziutek. Tak naprawdę pojechali do Auschwitz, ja pierdolę, co za pedały, jedziemy do kasyna trochę zarobić i stracić hehe, no dobra. Kolejny raz podpierdolę motor dziadka i zapierdalamy do Las Venturas wygrać kaski i wyruchać jakieś dziwki hehe. No właśnie ziutek hehe, co tam u ciebie? Widziałem zwiastun filmu, na który czekam już z około sześć lat. Ja pierdolę, to Magnaci i czarodzieje? To nigdy kurwa nie wyjdzie, no wiem kurwa, ja pierdolę. Ale jestem pijany, ja pierdolę, o ty kurwo co ty piłeś, ja pierdolę, to bimber dziadka, ty karakanie niedorozwinięty, sam jesteś karakanem, który wspomaga ten pierdolony PiS i jedź.
O kurwa ja pierdolę. Ty szmato jebana, o teraz chyba mi jest lepiej o kurwa. Ty jebany pedale naucz się w końcu jeździć albo ja przejmę stery, zamknij ryj. No i jesteśmy na miejscu, co do kurwy, latające pukawiki ja pierdolę, no właśnie no dobra, mam to w dupie ja wbijam ja poczekam na ciebie no dobra kurwa, hehe w końcu po dziesięciu godzinach tu dojechałem ha ha ha. O ja pierdolę ale tu jebie moją starą, kurwa mać no dobra to zagram o milion, mam dużo szczęścia więc normalnie wszystkich tu rozpierdolę. Siema siema chcę zagrać, no dobra kurwo dawaj kasę i lecimy, zrobię mniej niż milion na pierwszy raz hehe, kurwa nic ja pierdolę. Może następnym razem coś wygram, kurwa znowu to samo, dobra kurwa podwyższę stawkę. Dawaj te jebane karty cwelu jeden. Kurwa mać do jasnej cholery znowu to samo ja pierdolę. Kurwa a mać ja pierdolę teraz chcesz wpierdol mam ci wpierdolić dildo z twojej ospermionej starej, o ja pierdolę, nieważne hehe wygrałem kurwo no i co no i co ha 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 ha. Nie kurwa znowu to samo a a a a następnym razem wygram, na pewno chuju jeden. Ha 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 ha, o ty kurwo jebana następnym razem zamiast milionów dostaniesz mojej spermy, spierdalaj dziadusie jebany. A a a a a a macie wpierdol he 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 dobrze wam wy kurwy które oszukują jebane przez pedofila. Czas spierdalać bo rajder czeka, o więcej krasnali do mnie przyszło to czas ich zajebać. Posmakujcie mój ospermiony minigun, który strzela spermę. A a. O ty kurwo ziutek teraz gliny są wszędzie spierdalajmy. No dobra musimy znaleźć jakieś auto bo podpierdolili ci jakieś cygany motor, ja pierdolę.
Gincie kurwy niemyte niepospolite murzyńskie a, a wy skurwysyny a, a. Nie, ja spierdalam, o ty kurwo rajder a, a.
No i co spermiony wielkoludzie, teraz cię wyruchamy hahaha i zmienisz się w pedałą haha.
Ja pierdolę jakie kurwy jebana, ała ty kurwo ała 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 ała, jakie pedały mnie wyruchały ja pierdolę. Wracam do tego kurwa burdelu, bo jestem zadłużony przez te kutafony na policji, więc muszę się wpierdolić i mieć kurwa szczęście, bo F B I po mnie kurwa przyjdzie, a zwłaszcza po tym jaką rozpierduchę zrobiłem na komisariacie hehe.
Place your bets.
Siema suko, patrzcie na to kurwa, wygram za pierwszym razem ha ha ha.
No more bets, people.
O ty kurwo jebana a w dupę, chcesz wpierdol?
Ha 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 wygrałem, a ten cfel nie ha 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 co zajebany pojeb przez szczury z kanalizacji.
No more bets, people.
Zamknij ten pedalski ryj tempa dzido.
Black
Kurwa, a znowu to samo.
Ha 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 znowu wygrałem, ale ja mam kurwa szczęście he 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 he. Ja spierdalam.
O ty chuju jeden.
red six.
A, a znowu przegrałem.
Thank you for playing, sir.
Teraz masz wpierdol, szkoda, że nie mam dildo, bo bym ci wepchnął głęboko aż stamtąd kurwa nie wyjdzie hehehe. H M M może pobawimy się moim nożem hehehe. Pizda pidu pizda no i co kurwo, przegrałaś, ale z swoim życiem hahaha. O kurwa ja spierdalam do Auschwitz. O ja pierdolę F B I bez jaj przyszło ja pierdolę, teraz te kurwy mnie pierdolną.
No i co ziuteczek, może wpierdol ha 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 ha. Walę w jego pałę i pewnie już jej nie ma he he he. Ej to jaki mamy plan, musimy go przewieźć do Area sześćdziesiąt dziewięć ty tempa dzido. A no jasne, ale nie musisz mi tu zamknij ryj i teraz go wyruchajmy zanim przyjadą. O dobry pomysł hehe, elo elo mamy tego downa ziutka, teraz on stąd nie wyjdzie. O kurwa zapomniałem, że wejście do piwnicy gdzie przetrzymujemy naszych wyruchanych murzynów jest otwarte, ja pierdolę. No dobra to szybko zamknij je. O kurwa obudził się, ziutek ziutek hehe teraz będziesz tu na zawsze hehe.
O ja pierdolę zostaw mnie ty szczurze jeden.
Dobra poczekam tu chwilę po kolejnych moich ziomali.
A tak poza tym gdzie wojsko, żołnierze, macie tu jakieś kurwa pozwolenie?
Tak, mamy ich dużo i zamknij ryj albo cię znowu zgwałcę.
Ja pierdolę.
O ja pierdolę, kim ty jesteś? Uspokój się kurwa, bo ja ci nic nie zrobię, chyba że ty chcesz hehe. Ja to twój dziadek, ja tak naprawdę żyję, tylko że ja sfałszowałem swoją śmierć. O ja pierdolę, słyszałem, że mojego wnuczka podpierdolili, to przyszłem pomóc. Dobra, czas spierdalać, za mną kurwa, i po cichutku. A dlaczego jesteś biały dziadek? Nie wiem, bo chyba jestem jakimś nieudanym eksperymentem genetycznym i źle mnie pokolorowali w pańcie. Ej, wyglądasz jak Stachu Jones, zamknij się, za mną. O kurwa, jest ich więcej, tyle ich nie było jak ja się to im wjebałem, czy ich sklonowano czy co kurwa. Kolejny padł, i następnego z noża hehe. Ziutek, ziutek, gdzie on kurwa jest, ja pierdolę. O kurwa, jak on tego nie słyszał i widział jaki dzban. Noż kurwa w jego mać, gdzie on polazł. Ja pierdolę, ale chce mi się kurwa lać, ale tu jebie kurwa, chyba zaraz żygnę. Że dziadek sfałszował swoją śmierć kurwa mać, też wygląda jak Stachu Jones, coś mi tu kurwa śmierdzi, kurwa to ta jebana kanalizacja, no teraz to ja żygnę, noż kurwa mać. A, a ble, kurwa, a ma, a ci ja pierdolę, dobra zapierdalam do dziaduszka. O ja pierdolę, ale on ich rozpierdolił, że takiego dziadka mam to nie wiedziałem hehe. O kurwa, tam jeszcze ktoś jest, pobawię się swoim nożykiem hehe. Giniesz mato jebana. Giniesz mato jebana. O kurwa uflodek, zajebać go, o uspokój to ja ja pierdolę. Gdzie ty do kurwy byłeś? Poszłem się zlać, bo mi się zachciało, a z powodu, że tam śmierdziało zgniłym szczurem to się żygłem. Aha, pogadamy jak stąd uciekniemy, o kto spierdalamy. O ja pierdolę, ziutek do kurwy uważaj, o ja pierdolę. Ale to było kurwa blisko, dobra teraz go zajebie i spierdalamy. Giniesz mato jebana. Za mną, ale ja jebniętego wnuka mam, ja pierdolę. Zaje kurwa biście kurwa pornosy hehe, chodź wnuczek obejrzymy sobie pornosy hehe, o ja pierdolę, ale ja mam kurwa zboczonego dziadka, dalej kurwa, bo zaraz nas znajdą.
O kurwa, ale to było blisko, ej to jak stąd uciekamy? Nie martw się, wojska tu nie ma, ponieważ cioty wyjechali na weekend, a te downy nic nie umieją oprócz ruchania, więc mogłem zaparkować swój wóz blisko w nich i wtoczył się w tło hehe koniec pierdolenia i spierdalajmy, wsiadaj. Ej powiedz mi, jak to się wtopiło do pizdy jeża w tło, nie wiem, bo pewnie takich kolorków jeszcze nie widzieli hehe, o ja pierdolę, ale jebie co tu robiłeś, ruchałem się z skunksem, ale nagle wybuchnął i mój kutas też jebie, ja pierdolę, gdzie jedziemy? Do mojego domku, właściwie do takiego, którego zajebałem. Jak można zajebać dom? Poprzez zabicie gościa, które je posiada, aha to rozumiem. Dobra, zbliżamy się, ale zadupie, że jebie dupą, a nie gównem i to jest twój nowy domek. Tak, ale mały, ja pierdolę, gdzie my się pomieścimy? W mojej pizdzie hehehe, zamknij ryj szmato jebana, kurwa uspokój się, ja pierdolę. No i to nie jest mały, sam masz małego. Dobra kurwa, bo muszę ci go pokazać, w piwnicy przetrzymuję Kaczyńskiego i codziennie sram mu na ryj. Aha spoko, to mi się podoba, a i pije moją spermę. To co my robimy nie wiem kurwa, ale słyszałem, że tutaj w okolicach jest jakiś pedofil, który ukrywa się za drzewami i wali se konia przy nich. Ale jest on kurwa zjebany umysłowo, ja pierdolę. Co oni tu odpierdalają w moim domu? Ej to chyba Stachu Jones, a ten czarnas to nie wiem, dobra kurwa mam pomysł, bo w piwnicy mam bombę nuklearną i wylecą w pizdu, a może ich snajperką jebnę? Dobra kurwa nie teraz, bo muszę tutaj kogoś wyruchać w burdelu. Ja spierdalam, o ja pierdolę, moje męskie cyce latają wszędzie, ja pierdolę, powinien wziąć jakiś przeszczep.